Assalamu alaikum. Kobieta porwana przez siły izraelskie ze szkoły w Gazie wspomina swoje wstrząsające przeżycia w areszcie. Hussein mieszkała w mieście Gaza ze swoimi dwiema córkami w wieku 13 i 12 lat oraz synem w wieku 6 lat. 4 dni po rozpoczęciu wojny, 7 października, jej siostra dołączyła do nich w domu po zbombardowaniu jej domu. Przez prawie miesiąc żyli, słysząc przerażające dźwięki nieustannych nalotów. Zdesperowana, szukając poczucia bezpieczeństwa, Hussein wyjechała z trójką dzieci do szkoły w Gazie. Ale to nie wystarczyło. Armia obsesyjnie dzwoniła na mój telefon komórkowy i kazali wszystkim opuścić dom, powiedziała Hussein. Zebrałam moje dzieci i poszłam szukać schronienia do szkoły w środkowej strefie Gazy w rejonie Nuseirat, ale było tak niewiarygodnie tłoczno, że nie mogliśmy znaleźć miejsca, gdzie moglibyśmy stanąć, nie mówiąc już o siedzeniu czy spaniu. Skończyło się na tym, że chodziłam po szkołach w poszukiwaniu bezpiecznego miejsca dla moich dzieci, dopóki nie znaleźliśmy szkoły, w której moglibyśmy się zatrzymać, w obozie dla uchodźców Al-Bureji. Przebywałam tam przez kolejne 8 dni. Dziewiątego dnia szkoła została zbombardowana przez armię izraelską, choć wiedzieli, że zapewnia ona schronienie wysiedlonym kobietom, dzieciom i całym rodzinom. Dzięki Bogu moje dzieci i ja przeżyliśmy bombardowanie. Szukałam schronienia w innej szkole. Wielokrotnie wysiedlana w ciągu niecałych 2 miesięcy, Hussein odetchnęła z ulgą, gdy w końcu znalazła odpowiednie schronienie w środkowej strefie Gazy. Ale jej najgorszy koszmar jeszcze się nie zaczął. Niecały miesiąc po przybyciu do ostatniej szkoły, której Middle East Eye nie podaje nazwy w celu ochrony tożsamości Hussein, przybyły wojska izraelskie. Włamali się brutalnie o 2:30 po północy, kazali wszystkim opuścić szkołę. Napadli na wszystkich. Żołnierze wyprowadzili chłopców i rozebrali ich do naga. Wszystkich mężczyzn wyciągnęli w bokserkach. Trwaliśmy tak do 10 rano. Około godziny 15 żołnierze kazali kobietom zabrać dzieci i odejść, nakazując im udać się na południe. Przez mikrofon powiedzieli, że każda kobieta może zabrać tylko jedną torbę i swoje dzieci. Próbowałam zebrać wszystkie puszki z jedzeniem, które miałam. Mogliśmy zabrać tylko najpotrzebniejsze nam rzeczy i wyjechać. Gdy kobiety zaczęły wychodzić ze szkoły, niektóre z nich zostały zatrzymane. Wśród nich była Hussein.
Żołnierze poprosili o mój dokument tożsamości i zabrali mnie wraz z 9 innymi kobietami. Nie znałam żadnej z nich, ponieważ one pochodziły z Al-Bureij, podczas gdy ja jestem z Gazy. Zamaskowany mężczyzna wskazał na mnie, a żołnierz zawołał mnie po imieniu i poprosił mnie, abym weszła do namiotu, twierdząc, że jest tam lekarz, który chce krótko porozmawiać. Aby pocieszyć dzieci, Hussein powiedziała, że przyniesie im jedzenie i wodę z namiotu. Kiedy jednak weszła, w środku czekała na nią izraelska funkcjonariuszka. Nie było lekarzy. Zdejmij wszystko, powiedziała funkcjonariuszka, mówiąc po arabsku. Rozebrana do majtek Hussein została przeszukana od stóp do głów. Kiedy nic nie znalazła, powiedziała, żebym się ubrała i myślałam, że mnie wypuszczą, gdy nagle poczułam, jak żołnierz za mną przykłada mi pistolet do pleców i krzyczy, żebym szła. Dokąd idę? Zapytałam żołnierza, a on odpowiedział, żebym się zamknęła i szła dalej, dopóki nie wsadzi mnie do dużej furgonetki, w której znajdują się inne kobiety. Zakuł mnie w kajdanki, uderzył bronią i próbował podać mi dowód osobisty. Było ciemno, nic nie widziałam i nie mogłam go złapać, więc znowu mnie uderzył swoją bronią i mi go oddał. Następnie furgonetka wyruszyła w długą podróż. Po 4 lub 5 godzinach furgonetka dotarła do celu. Wpadłam w panikę, czułam, że jestem daleko od moich dzieci. Tam, w nieznanym jej miejscu, zobaczyła grupę izraelskich mężczyzn. Jeden z nich powiedział kobietom: Witajcie w Izraelu. Zszokowana i przerażona myślą, że jestem w Izraelu, zaczęłam krzyczeć: A co z moimi dziećmi, co się z nimi stanie? Nie mogę ich zostawić w spokoju, nie mają nikogo. Poczułam, że wariuję. Mówili, że z moimi dziećmi wszystko w porządku, ale im nie wierzyłam. Jedną z kobiet wówczas zwolniono, a pozostałych 9, w tym Hussein, zabrano do czegoś, co wyglądało na areszt. Tam zobaczyły grupę młodych Palestyńczyków, około 30-40 lat, siedzących na zimnie i ubranych jedynie w lekkie fartuchy laboratoryjne. Kobietom zaproponowano koce, ale Hussein nie mogła znieść widoku rozebranych mężczyzn bez zaoferowania im pomocy. Powiedziałam kobietom, że powinnyśmy podzielić się kocami z mężczyznami. Marzli z przenikliwego zimna. Nie mogłam znieść ich widoku w takim stanie. Myślałam o moich dzieciach i martwiłam się o nie. Następnie obie grupy zaczęły się sobie przedstawiać, mając nadzieję na uzyskanie jakichkolwiek informacji o swoich rodzinach. Jednak po chwili kobiety ponownie wyprowadzono w kajdankach i z numerowanymi bransoletkami na rękach. Wsadzili nas do autobusu i kazali nam siedzieć z pochylonymi ciałami. Gdy poruszałam głową lub poprawiałam ciało, żołnierka krzyczała i uderzała mnie bronią. Przeklinała mnie i kopała.
Potem przenieśli nas do innego autobusu, gdzie w końcu dostałam łyk wody. Tylko łyk wody. To była pierwsza rzecz, którą mogliśmy zjeść lub wypić w ciągu 24 godzin, odkąd zabrali nas ze szkoły. Cierpię na cukrzycę i mam chroniczne nadciśnienie krwi. Przez cały ten czas mówiłam to żołnierzom, ale ich to nie obchodziło. Ale kiedy w końcu wypiłam łyk wody, ugasiłam pragnienie i zasnęłam. Następne, co pamiętam, to światło dzienne. Po długim i wyczerpującym dniu grupa kobiet dotarła do czegoś, co wyglądało na kolejny ośrodek detencyjny, gdzie spędziły kolejnych 11 dni. Hussein nie wiedziała na pewno, gdzie jest ani jak wygląda obiekt, ponieważ przez większość czasu miała zawiązane oczy i w pobliżu słyszała tylko język hebrajski, którego nie rozumiała. Po przybyciu na miejsce zabrano ją do pokoju i zdjęto jej opaskę z oczu. Widziałam jasne światła i szklane okno, w którym, jak podejrzewam, znajdowały się kamery monitorujące. Izraelskie żołnierki zaczęły mnie bić i krzyczeć, żebym się rozebrała. Byłam zaskoczona, że znowu mnie poproszono o rozebranie się. Jedna rozebrała mnie do samych majtek, przy tym ciągle na mnie pluła. Na każdym etapie mojego zatrzymania, za każdym razem, gdy byliśmy przenoszeni pomiędzy lokalizacjami, poddawano nas nago rewizji osobistej. Funkcjonariuszki macały mnie rękami po klatce piersiowej i majtkach. Biły nas i kopały, a jeśli wykonałyśmy jakikolwiek ruch lub dźwięk, krzyczały, żebyśmy się zamknęły. Kiedy żołnierki skończyły przeszukiwać Hussein w tym pokoju, nie zwróciły jej ubrań. Błagałam żołnierkę, żeby oddała mi stanik. Mówiłam, że bez niego nie mogę się ruszać, a ona krzyczała, że nie mogę go założyć. Rzuciła mi spodnie i t-shirt i powiedziała, że można nosić tylko to. Kopała mnie i uderzała pałką, gdy się przebierałam. To była czysta tortura. Była bardzo mściwa, niezwykle agresywna i pełna urazy, tak jak oni wszyscy. Znęcały się nade mną za wszelką cenę. To było szokujące, gdy patrzyłam, jak kobiety molestują inne kobiety. Inne kobiety w ich wieku lub nawet starsze. Jak mogły nam to zrobić? Następnie Hussein została zabrana do innego pokoju, gdzie miała udzielić informacji o tym, jakie pieniądze i biżuterię ma przy sobie. Tam zabrano jej około $1000, które miała przy sobie, wraz ze złotymi kolczykami. Następnie została zabrana, a żołnierki nadal ją kopały i nękały. Wtedy usłyszała głos przypominający głos jej córki. Wydawało mi się, że słyszę, jak moje dziewczynki mnie wołają, więc zaczęłam krzyczeć: moje dziecko, moje dziecko! I dowiedziałam się, że to nie moja córka.
Zeznania Hussein na temat molestowania, jakiego doświadczyła, pojawiły się dopiero w zeszłym tygodniu, gdy eksperci ONZ wyrazili zaniepokojenie doniesieniami o napaściach na tle seksualnym, których doświadczyli palestyńscy żołnierze i dziewczęta. Zgodnie z doniesieniami, co najmniej dwie palestyńskie zatrzymane kobiety zostały zgwałcone, a innym grożono gwałtem i przemocą seksualną, twierdzą eksperci. Więźniarki były także poddawane nieludzkiemu i poniżającemu traktowaniu. Odmawiano im podpasek menstruacyjnych, jedzenia i lekarstw oraz dotkliwie bito. Ostatecznie Hussein została zabrana do małego pokoju wraz z 8 innymi przetrzymywanymi z nią kobietami i jeszcze 4 innymi. Według Hussein całą trzynastkę osób umieszczono w ciemnym, małym pomieszczeniu, które wyglądało jak klatka, w której trzymane są zwierzęta. W klatkach znajdowały się cienkie materace, trochę koców, ale bez poduszek. To było jak spanie na zimnej podłodze. Przez cały czas trzymano nas w kajdankach. Wszystkie łazienki były brudne i bałyśmy się, że od samego korzystania z łazienki zachorujemy. Nie było bieżącej wody. Po okolicy chodziło się z butelką wody do picia i mycia. Dziewczyny starały się sobie pomagać i wspierać. Chciałyśmy się pomodlić, ale nie było wody do ablucji przed modlitwą, więc zamiast tego użyłyśmy ziemi. Do jedzenia przynoszono codziennie niewielką ilość, która ledwo wystarczała dla jednej osoby. Nie miałyśmy prawie nic do jedzenia. Bez jedzenia i wody, bez ubrań i koców było niezwykle trudno. Moje ciało było chore i wyczerpane. Było bite i gwałcone. Poczułam, że zaraz upadnę. Bardzo się martwiłam o moje dzieci, zastanawiałam się, czy są bezpieczne, czy mają jedzenie i wodę, czy jest im ciepło i czy ktoś się nimi opiekuje. Grupa kobiet spędziła w tym ośrodku 11 dni, podczas których Hussein dwukrotnie była zabierana na przesłuchanie, co było doświadczeniem nie mniej traumatycznym. Zadawali mi wiele pytań na temat mojej rodziny, męża i rodzeństwa. Żołnierze grozili, że zrobią krzywdę moim dzieciom. Krzyczeli, że jeśli nie powiem prawdy, będą torturować i zabiją moje dzieci. Ciągle pytali o moich braci i siostry. Jeden z moich braci jest prawnikiem, dwóch innych profesorami, jeden lekarzem, a jeden fryzjerem. To ludzie pracy, nie mający z niczym innym nic wspólnego, a oni ciągle upierali się, że są aktywistami, a kiedy zapytałam, co mają na myśli, odpowiedzieli, że znam odpowiedź. W czasie przesłuchań przywiązali mnie do krzesła, a obok mnie stała żołnierka, kopiąc mnie i popychając bronią, abym odpowiadała prawidłowo.
Zapytali też o moje konta w mediach społecznościowych, a ja odpowiedziałam, że mam tylko Facebooka. Zagrozili, że będą mnie na nim dalej oglądać. Po 11 dniach spędzonych w tym nieujawnionym ośrodku przetrzymywania, Hussein została ponownie przeniesiona, tym razem do więzienia. Zanim tam dotarła, Hussein była wyczerpana, cierpiała z powodu bólu i głodu. Od kilku dni nie przyjmowała leków na cukrzycę, a jej stan zdrowia się pogarszał. Jej współwięźniarki prosiły o lekarza, który w końcu przyszedł i zaoferował im trochę więcej jedzenia i trochę leków. Wreszcie mogły po raz pierwszy od tygodni wziąć prysznic. To był najlepszy moment. Przez krótką chwilę poczułam się wolna. Hussein była przetrzymywana w tym więzieniu przez 32 dni. Jedzenie wydawane było 3 razy dziennie, ale żaden posiłek nie wystarczał dla jednej osoby. Ryż, gdy był oferowany, był niedogotowany. 42 dnia w końcu nadszedł czas powrotu do domu. Niczego, co macie, dokumentów ani czegokolwiek innego, nie możecie zabrać ze sobą. Zostawcie wszystko tutaj, powiedział żołnierz grupie kobiet, które przygotowywały się do wyjścia. Żołnierze ukradli mi wszystko. Nie odzyskałam gotówki ani żadnego dobytku. Oddali mi tylko kolczyki w kopercie i ukradli wszystkie pieniądze. W tym momencie Hussein myślała, że najgorsze już za nią, by się przekonać, że droga powrotna była równie traumatyczna. Po 3-godzinnej jeździe zabrano nas do innego, dużego pokoju. Tam usunęli zakrycie oczu i zobaczyłam grupę nagich Palestynek. Żołnierki kopały mnie i kazały, żebym się rozebrała. Odmówiłam, ale jedna z nich ciągle mnie kopała i biła. Żołnierki wchodziły i wychodziły z pokoju, kiedy byłyśmy rozebrane. W końcu grupa kobiet mogła się ponownie przebrać przed zwolnieniem. Ale tuż przed tym, jak wsiadły do autobusu, izraelski dziennikarz z kamerą przyszedł, aby uchwycić tę scenę i sfilmować twarz Hussein. Żołnierz kazał mi powiedzieć do kamery: wszystko w porządku. I tak zrobiłam. Gdy tylko dziennikarz skończył nagrywać, wepchnięto mnie do autobusu. Wysadzono nas na przejściu Karem Abu Salem, Karem Shalom. Zwróciłam się do żołnierza i zapytałam o moje rzeczy i pieniądze, a on odpowiedział: uciekaj, po prostu uciekaj. Potem uciekłam wraz ze wszystkimi innymi kobietami.